Ochroń swój komputer przed utratą danych, włączając funkcję Przywracanie systemu w systemie Windows. Najpierw zapisz swoją pracę, a następnie zamknij wszystkie aplikacje. Wybierz przycisk Start. Wpisz frazę Utwórz punkt przywracania, a następnie wybierz ją z listy wyników. Na karcie Ochrona systemu wybierz systemowy dysk twardy. W większości przypadków będzie to dysk C. Wybierz przycisk Konfiguruj, a następnie włącz ochronę systemu, jeżeli nie jest jeszcze włączona. W razie potrzeby dostosuj maksymalne użycie miejsca na dysku przez funkcję Przywracanie systemu. Wybierz przycisk OK, aby zapisać ustawienia funkcji Przywracanie systemu. W razie potrzeby włącz ochronę na wszystkich dodatkowych dyskach danych w komputerze. Nie zapomnij też utworzyć punktu przywracania.